Chłopak zazdrosnej pacjentki szuka jej w sali segregacji.
Wiesz co, tak, powinna tutaj leżeć taka dziewczyna, Marta.
Nie wie, że ta uknuła spisek, by sprawdzić, czy jest jej wierny.
Widziałaś ją może?
A ona poszła na dole.
Dziewczyny chowają się za łóżkami, by móc obserwować
Dobra, to ja
Nie, poczekaj, możesz tutaj zostać.
sytuację. Tymczasem opłacona testerka zaczyna wcielać plan w życie.
To jest jej.
Tak, ale jak chcesz, to wiesz, możesz usiąść tutaj obok mnie.
Nie, dziękuję. To jest w porządku. A tobie co się stało?
A weź, wywaliłam się na rowerze i mega się pobijam. Może chcesz zobaczyć moje siniaki?
Co? Nie, nie, nie. Nie trzeba. Wierzę. Marta, która tutaj leży, to jest moja dziewczyna.
No kumam, ale wiesz, ona nie musi o niczym wiedzieć. Mnie się nudzi, a ty wyglądasz na takiego, co lubi przygody.
Wiesz co, ja chyba jednak zaczekam na nią na zewnątrz.
Nie, poczekaj. Jeżeli boisz się, że zrobi ci awanturę, to możemy się spotkać poza szpitalem. Ona nie musi o niczym wiedzieć. Może zostawisz mi swój numer telefonu, albo dam ci mój.
Wiesz co, sorry, ale ja kocham Martę i naprawdę nie szukam nikogo innego na boku.
No jak chcesz, ale w razie czego wiesz, gdzie mnie szukać. Będę tutaj jeszcze chwileczkę.
Wiesz co, sorry, ale na pewno nie zmienię zdania.